Odjedzie tramwaj Konstal 105NA jako 2. Jedzie. Pan mi pomachał. Jedzie 10, 10, 9, 8 na końcu. Pani nie widziała. No to, że mam czkawkę, to tak robię. I ocencie. Pułapska. Odjedzie tramwaj Solaris Tramino 105P. Jako 19 do Połabskiej przez Rondo Solidarności. Jedzie. Musi się pan szykować. Jedzie, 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 jedzie. Świetla. Odjeżdża. Coś tam pan szuka. Najpierw pomachamy. Później idziemy do słupku, żeby pan widział. Może przyłożę rękę tu. O, będę się trzymać. Trzymam się własnego cienia. Chyba jedzie. 10. Jedzie 10. Opóźniony tramwaj. Jak byk kwadracik. Jedzie. Pan za mną SP1. Pan mi pomachał.
No, super.
Najmilszy kierowca MPK.
No.
Skasuje. Pa, pa.